Pan z wami i z duchem Twoim słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie, Jezus udał się na górę oliwną, ale po brzasku zjawił się znów w świątyni. Cały lud schodził się do Niego, a On usiadł, nauczał ich. Wówczas uczeni w Piśmie i Faryzeusze przyprowadzili do Niego kobietę, którą dopiero co pochwycono na cudzołóstwie, a postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero co pochwycono na cudzołóstwie w prawie. Mojżesz nakazał nam takie kamienować. A ty co powiesz? Mówili to, wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, schyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I powtórnie schyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych aż do ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus podniósł się, rzekł do niej: Kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił. A ona odrzekła: Nikt, panie. Rzekł do niej Jezus, i ja ciebie nie potępiam. Idź i odtąd już nie grzesz. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Prawdopodobnie Chrystus pisał grzechy tych, którzy chcieli potępić jawno grzesznicę I później: kiedy oni poodchodzili zawstydzeni, bo też nie byli bez winy, wtedy ona została Jezus i powiedział: Nikt cię nie potępił, nikt, Panie, i ja ciebie nie potępiam. A więc Chrystus każdemu daruje grzechy, kto ma dobrą wolę nawrócenia, ale chce nawrócenia. Powiedział: Idź i odtąd już nie grzesz. Kochani, życzę Wam miłego dnia, miłej niedzieli.